Witamy w nowym roku szkolnym. W dzisiejszym odcinku zapytamy się pierwszaków, jak czują się w naszej szkole oraz dowiemy się, jakie rady mają dla nich starsi koledzy.
Hejka, po- powiesz nam, z której jesteś klasy?
E, Z pierwszej i chodzę na technika informatyka.
Okej, yy, i powiedz mi, dlaczego wybrałeś taki kierunek?
E, Wybrałem ten kierunek po, po prostu dlatego, bo interesuję się informatyką i e, myślę, że moja przyszłość będzie z tym związana.
O, Okej, a jak się czujesz w naszej szkole?
E, Czuję się świetnie, jest super. E, Polecam bardzo wszystkim następ, następnym ósmym klasom. Po prostu jest idealnie.
Okej, jeszcze może na koniec powiesz nam, kto jest twoim wychowawcą i jak, nie wiem, oceniasz go, co o nim sądzisz?
E, Moja pani jest pani Kopacz, którą bardzo pozdrawiam.
No, my też pozdrawiamy panią Kowalz.
Pani jest świetna, e, długo pani nie znam, ale już mogę ocenić, że jest fajna.
Okej, to dzięki wielkie. Hej. E, Na początek może nam powiedz, z jakiej jesteś klasy?
Jestem z pierwszej klasy y, programista.
Okej, e, dlaczego wybrałeś taki kierunek?
No, chciałem, interesuję się po prostu programowaniem.
I chcesz się dalej rozwijać w tym kierunku?
Tak.
E, A dlaczego wybrałeś akurat naszą szkołę?
Y, tu mam mieszkanie w Ciechanowie.
A, czyli po prostu było najbliżej, najlepsza opcja. Ostatnie pytanie, czy masz jakiegoś swojego ulubionego nauczy- nauczyciela?
Y, myślę, że od informatyki jest y, fajna pani.
E, A kto cię uczy tej informatyki? Może pamiętasz imię, nazwisko?
Y, jeszcze nie, bo dopiero jedną lekcję mieliśmy.
A, no okej, czyli, czyli pan od informatyki, imię, nazwisko nieznane, ale jest pan fajny. Dobra, to dzięki za wywiad. Hej.
Hejka.
Może na sam początek powiesz nam, z jakiej jesteś klasy?
Y, Jestem z pierwszej P M i y, uczęszczam do, do, na profil y, modowy.
Okej, czyli to jest klasa łączona.
Tak, tak.
Y, I kto jest waszym wychowawcą?
Y, Pani Agnieszka od zajęć zawodowych, ale nie pamiętam niestety, jak ma na nazwisko.
Okej, a jak oceniasz tą panią Agnieszkę po tych kilku dniach?
Y, Bardzo super. Byłam już na wycieczce wczoraj w Warszawie na targach modowych i było naprawdę super wychowawczyni. No myślę, że lepiej nie mogłam trafić.
Okej, y, a jak ci się podoba ogólnie w naszej szkole?
Na razie jest okej. Jeszcze tak jeszcze nie mam wyrobionego zdania, ale na razie jest okej.
Y, I myślisz, że będziesz się tutaj dobrze czuła przez następne kolej, kole- kolejne lata?
Myślę, że tak.
Okej, to dziękuję bardzo. Hej.
Cześć.
Dobra, może na sam początek powiedz nam, z której jesteś klasy?
Pierwsza technik logistyk, oddział przygotowania wojskowego.
Okej. E, Kto jest twoim wychowawcą?
Pan Marek Sobiech.
Ja, jak oceniasz, nie wiem, jego zasady wychowawcze po pierwszych lekcjach?
Bardzo fajny pan, świetny wychowawca, bardzo fajne ma, do, ma nastawienie do uczniów.
A masz może z nim jeszcze jakieś lekcje, może W F?
E, tak, W F właśnie.
E, a jak ci się podoba ogólnie w naszej szkole?
Bardzo fajnie.
Nie wiem, a masz jakiegoś może ulubionego nauczyciela?
Mm, Chyba właśnie wychowawca, pan Marek.
Okej, no to to ode mnie tyle, dzięki bardzo.
Dzięki.
Cześć.
Siema.
Jak się nazywasz, z której jesteś klasy?
E, nazywam się Dawid, jestem z klasy czwartej informatycznej. No co?
Okej, no to tak, pytanie jest takie. Jakie rady dałbyś dla pierwszoklasistów na, w nowej szkole?
E, przede wszystkim polecałbym zapłacić za palarnię. E, kasa jest w sekretariacie, można się tam bardzo szybko przejść.
Tak.
E, radziłbym e, szanować oczywiście najlepszego nauczyciela w tej szkole, Wojciecha Parwińskiego, za jego e, niekonwencjonalne metody nauczania.
Oczywiście, oczywiście.
E, pasja informatyki, tak?
Tak, dokładnie.
No, zajebiście.
Oczywiście za palarnię nie płacimy, ponieważ nie palimy. Yy, dokładnie tutaj kolega zażartował, ale wszystko jest w porządku. Coś jeszcze chciałbyś dodać?
Nie.
Okej, dziękuję bardzo za wywiad.
Siema.
Trzymaj się na razie z fartem.
Dzięki.
Cześć, jak się nazywasz, z której jesteś klasy?
<laughs> Jestem Patryk, jestem z czwartej T dwa.
Okej, pytanie jest takie. Jakie rady dałbyś y, pierwszoklasistom w nowej szkole?
Jak rady? <laughs> No kurczę. Na pewno trzeba się uczyć, bo jednak to jest wysoki poziom. Trzeba się przygotowywać do egzaminów zawodowych. No i co? Trzeba mieć dużą frekwencję, bo frekwencja jest najważniejsza w tej szkole i jestem tego przykładem. I w sumie tyle.
Dzięki za wywiad, trzymaj się z fartem.
Dzięki.
Siemanko, jak się nazywasz, z której jesteś klasy?
Jan Wodarski, klasa czwarta T jeden.
Okej, pytanie jest takie. Jakie rady dałbyś pierwszakom w nowej szkole?
No generalnie to polecam, no nie pyskować nauczycielom, żyć z nimi w zgodzie, oni też wtedy będą dla nas y, dobrzy. No i generalnie jeszcze chciałem pozdrowić mojego wychowawcę Jarosława Kowalskiego, pozdrawiam.
Oczywiście również pozdrawiamy, dziękuję za wywiad, trzymaj się.